Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem zchilloutowany. Jest to film informacyjny, w którym chciałbym wam opowiedzieć o kilku zmianach nadchodzących na moim kanale. Nadchodzą trzy serie, dwie zaproponowane przez was w ankiecie, która odbyła się niedawno, a jedna seria jest to wymyślona przeze mnie, jest ona oryginalna i czegoś takiego jeszcze nie było na YouTubie, nie wiem czy polskim, czy na angielskim, czegoś jeszcze takiego na pewno nie było. Te dwie zaproponowane przez was są to Minecraft Modyfikacje oraz Minecraft Challenge, a tą, którą ja wymyśliłem, jest to również Minecraft Challenge. Jednakże te dwa challenge się czymś różnią. Ten zaproponowany przez was był to challenge, w którym to wy kierujecie zadania do mnie i ja je muszę wykonać w Minecrafcie. A ten wykonany, ten wymyślony przeze mnie jest to challenge taki, w którym to ja wymyślam zadania do was. Pierwszy odcinek tego mojego challenge'a, mojego wymyślonego przeze mnie challenge'a pojawi się już dzisiaj, także śledźcie kanał. I w tym filmie prosiłbym was, żebyście pisali mi zadania, które mam wykonać w challenge'u, które to wy zadajecie do mnie. No i postaram się już niedługo zrobić właśnie drugi odcinek challenge'a. Postaram się jakoś pozmieniać te nazwy tych challenge'ów, żebyście wiedzieli, o który chodzi. Jeżeli chodzi o ten film informacyjny, to wszystko. Jeżeli pojawią się kolejne większe zmiany, to na pewno zostaniecie poinformowani. Jeżeli chodzi o challenge, w którym to ja zadaję wam zadania, to niedługo pojawią się jakby takie rozgrywki multiplayer pomiędzy widzami. Ja na was lub widzowie na widzów. Także śledźcie mój kanał, jeżeli chcecie wystąpić w którymś z moich filmików. To byłoby tyle. Jestem zchilloutowany, do usłyszenia.